A real nuthouse. <laughs> can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay. Okay. We can talk about this later. Here on I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in two years, not since my last book.

Nie aż bardzo mi odpowiada to, że kamera jest tak z tak lewej, mocnej strony, ale trudno. To nie działa. Ok, myślę, że mogę jej wolno tak w twarz. Rrr! Światło. Czy to. Czy to ja O nie, zaczyna się. A dlaczego ja to sobie robię? Ja pierwskała. To było na górze, czy zamknięte, zamknięte? Dobra. Czy to było na górze? Kurde, dobra gra świateł. Zaczną robić pod siebie. Dlaczego? I remember no, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. What was that? Damn! What was that? I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. Yeah, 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 yeah. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. The Deerfest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry, a famous armband. Maybe we can rope him into an interview later on. The power cable goes to that shed over there. Dlaczego ja to sobie robię? Tak, będę się cały czas pytał. A, w ten sposób do mógł uruchamiać generatory. Cool. Jeszcze, czybym będę do tego. Jakaś tylko pesata Okay, I'll hey hey it was a beautiful place i told myself i could rest here sleep here and forget about my work i thought we could be happy here no cool. Kiedyś ta ostrość podgląd z wydajna. Jeżeli ta dziwna wariatka będzie właścicielem tego, to się nie zdziwię. Byle to nie byli obcy. Więc co tu było do zbadania? Pamiętam, że było gdzieś. Tu, o, zbadaj. Rośliny cię tak zainspirowały? To nie wiem po co tu musisz wyjeżdżać, jak paprotki tyle na ciebie robią. A z drugiej strony sam jesteś paprotką. Och, światłości, dajcie mi życie. Sikierka. Okay. Nie jesteś, Ana go. Gubi, spójrz na radar. Co coś gomarskiego? Well, hello there. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. <laughs> okay. to była coś mężowego. no Małżeńskiego? małżejskiego, nie tu o to chodzi, czy nie? Hey, co ja mam otworzyć? To być tutaj. Tak nie? Czy to w gabinecie czy w drugim <laughs> pokoju? Oh Help surprise Alice, what is this? I guess I have a small confession to make I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past Dad, Alice you Everyone. Hey, keeps... hey, hey, just hear me out. There's a local doctor. Dr. Hartman. I read a book of his He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe... So now you want to get me committed? No, it's not like that That's not Oh Alan? Yeah. Alice? I don't, just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Can you be I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Musiał to iść. Alice? Alice? Alice! Idę, biegnę, biegnę, biegnę. Alice? Alice? Już lecę, już o. O, akurat... Alice, nie. Ja. Jezu, kroki, nie, nie Dlaczego Hitchcock? Oh, shh. Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. Gdzie I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Uh, jestem gdzieś? W lesie jest ciemno. Czy mam latarkę? among alice's things was a book, the creator's dilemma, by a dr. emil hartmann. seeing the book brought back my fight with alice. i didn't like it, and i didn't like the guy's smug face on the cover either. the gas station was my best bet. they'd have a phone i could use. it looked like a long hike through the forest to get there. Jak bardzo długi? Bo, bo wiesz, mógłbyś tak, no, jakoś zejść przez to, przez wodę i trochę się pospinać i nie musiałbyś przechodzić przez las. Ale że ponieważ inaczej się nie da. Osiągnięto punkt zapisu zawsze mnie najbardziej przeraża. Bo wiadomo, że coś się zdarzy. Nie po to to dają. Niech nic nie wyskoczy. Nie, no okolica jest ładna, poza tym, że jest ciemno i że to jest horror i się będę bał. Halo, kosmiti? X-Files? Halo, is someone there? I believe. papieren. the loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled departure that was the name i planned to use for the next novel i had never gotten started i was named the author i hadn't written it i couldn't remember writing it in the scene on the page the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. okay foreshadowing much f p h departure by alan wake roach. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. nie gram nie czytam nie Dokładnie, dlatego. Eee, no dobra siekierka, gdzie jesteś? Się na chwilę, zapewne za chwilę pojawisz o. Ja bym nie wołał do ludzi na twoim miejscu, ale się za chwilę sam nauczysz. Boże, jak ktoś śliczny. O, zapis. The lights up ahead were a good sign. Może nie będę musiał dużo podróżować do skarbu, żeby zobaczyć telefon. Możliwe. Czy coś tu leży? Nie. Może tam coś będzie? Nope. Wolę nad niej iść. Nie sądzę, żebym aż tak bardzo eksplorował w tej grze. Nad nie wiem. Do... I've been in an accident. Ki Hey. Hey you. Fail. There's been an accident. I need help. This I need to premium cabins for rent in. Oh hell. Carl. Ducky. Please to meet you. Non-rupturing. Pas Required Fair Square. Jan pobiegł. E, czy on jest tutaj, gdzieś jedna? Słyszę go. Kawa, e, gdzie on jest? The taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink under water, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave. i światło wyglądało o wiele bardziej błyskawicznie. Dajcie mi latarka, stanie się to prawdą. A! Coś tutaj mi nie lubi. Tak... To co? Hop. Czeka, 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 czeka. Holy. I had to figure a way out of this. Any second now and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Dobre odniesienie. Energizer. A, wyczułem. Może Janek przecież mnie zebronił rzutami. Dobra, nie. Oj. Zmarnowane. Amnestia. Baterie, baterie. Faktycznie Energizer. Yeah. ja nie tam nie idę. One you can see the and yeah, tam nie to they all level jak mu się głos zmienia Nie, nie. za za zadzwoni aha yes brightfall Sheriff station only i hello hello fuck Uciekaj! Nie, yeah. dobra, dobra. Jakoś się stąd stań... Nie my! Nie, nie, tutaj, tutaj, tu już lubię już, już uciekać. Jak... Dobra. Wow, coś mi uderzyło. Znowu mnie drewno uderzyło. Co ja ci drewno zrobiłem? Ta -da -da -da. Jeden. Widzę Ta, My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies; they just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. To, to find the motive, Strzałka, nie, tutaj tylko na latarkę więc tam tende raczej nie. Tu mogę włączyć, o? I co mi to dało? Nic. Lovely. The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. To znowu strzałki pokazują mi, że mam ich tam. W Seście, że to jest sekret czy Eerie hand painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. Aha. No, czy dobrze, że tu poszedłem u rakietnica Cool. Tylko jadna to na razie wykorzystajmy na jakiś późniejszy czas. Co tutaj tym miga? A, w ten sposób się dowiadowałem o tym. No, to niekonwencjonalnie, ale... Pogląd zapisu. Oho! It's tax season! Au! Cip, rzucajka. Ładuj, ładny, ładny, ładuj. ładuj. Potrzebowałbym już z powoli amunicję, bo zaczyna mi brakować. Może tam coś będzie? rose knew she had been gushing but right now she didn't care as far as she was concerned her brief meeting with alan wake was literally the high point of her life she watched as he got in the car with his wife she was pretty confident at ease with wake not like rose they were perfect for each other Nie zdziwię się, jak ją niedługo zobaczę w bardzo czarnych kolorach. Brzuch się straszliwym roślinom. Quality time, Only here. Stają na ucieczkę. What the hell was that? When I saw the river below, something uncoiled itself nie, nie! idiot!